Nazywam się Vito Scaletta. Urodziłem się na Sycylii w 1925. <laughs> Ten maluch to ja. Stoję tu z rodzicami i z moją siostrą Franceską przed naszym starym domem. Nie mam za wielu wspomnień ze starego kraju. Jedynie to, że było nam całkiem ciężko. Aż pewnego dnia ojciec uznał, że pora uciec od biedy. Uciec z Sycylii, przemierzyć ocean i rozpocząć nowe życie w Ameryce. Nigdy w życiu nie widziałem tak cudownego widoku jak Empire Bay. Było piękne. A z drugiej strony nigdy wcześniej nie widziałem nic gorszego i bardziej obrzydliwego niż nasze nowe gówniane mieszkanie. Amerykański sen nam przypominał raczej koszmar. Ojciec poszedł do pracy w porcie. Robił dla faceta, który zorganizował nasz wyjazd. Harował jak wół, a grosze, które zarabiał, szły przede wszystkim na wódkę. W końcu rodzice posłali mnie do szkoły. No, musiałem nauczyć się angielskiego. A tego za cholerę nie idzie zrobić w dzielnicy pełnej Włochów. Tam właśnie poznałem Joe.
No już, Vito, pospiesz się, czas goni.
Z czasem staliśmy się najlepszymi kumplami. Obaj klepaliśmy biedę, a o robotę było ciężko. Więc rozkręciliśmy własny interes.
Stać! Policja! Stać!
Vito, tędy! Rzuć torbę!
Stój, bo strzelam!
Kurwa.
No już, bydlaku. No i szeroko i ręce na ogrodzenie.
Przepraszam, Vito.
No, wtedy nam nie wyszło. Był to rok 43 i Stany walczyły na wojnie. Wojsko szukało ludzi mówiących po włosku do wysłania na front na Sycylii. Miałem 18 lat i wszystko wydawało mi się lepsze niż więzienie. A ludzie w okolicy gadali, że do starej ojczyzny się nie wraca.